Siema, z tej strony DoMManU, a dzisiaj sprawdzimy, jak w FC 24 radzi sobie skład nowych ikon. To znaczy, czysto technicznie to są wszystko stare ikony znane od lat, ale że wszystkie legendy dostały nowe karty oraz style gry, które z niektórych bolców uczyniły grywalnych gości, to tak na dobrą sprawę każdy wymaga przetestowania od nowa i dzisiaj sprawdzimy, co potrafi taka już całkiem solidnie wyglądająca ekipa ikon w średniej cenie. Bierzemy się więc za szybkie budowanie. Na bramce wylądował Petr Čech, o którym słyszałem, że jest bardzo solidnym golkiperem, więc dostał pierwszą szansę, by się wykazać. Na lewej obronie znalazł się Ashley Cole, którego pace został wyśrodkowany i prezentuje się co najwyżej poprawnie, ale za to wśród licznych cech Anglik ma złoty playstyle Jockey Movement, no a to już spory atut. Na środku obrony stawiamy na klasykę, czyli Nemanję Vidicia, o którym słyszałem, że jest troszeczkę sztywny, bo wybitne są u niego raptem ślizgi, a z nich nie korzystamy najczęściej, a jego partnerem został Laurent Blanc, bardzo dobrze sprawdzony już przeze mnie w realiach FC 24 Francuz, którego dzięki SBC wszyscy doskonale znamy. Zamykając defensywę, najtańszym gościem mającym chociaż trochę tempa jak na PO przystało jest Zambrotta, wart ponad pół miliona monet, którego nie wyróżniają jakieś nadzwyczajne cechy, no więc jest to jedna z największych zagadek w tym zespole, w którym na SPD swoją szansę otrzymał Petit. Były gwiazdor Arsenalu już w przeszłości niejednokrotnie całkiem nieźle spisywał się w pierwszych miesiącach życia gry, więc naturalnie Francuz swej nowej, odświeżonej wersji teoretycznie powinien być jeszcze lepszy, chociaż trudno spodziewać się, że będzie on aż tak dobry jak Ballack. Jest to pewny punkt w tym zespole, bo mamy tutaj wiele kart, po których nie do końca wiadomo, czego można się spodziewać, a o Niemcu wiemy już od dawna, że w FC 24 otrzymał on drugie lepsze życie, no i jest po prostu rzeźnikiem, przez co największą zagadką w tej ekipie jest bez wątpienia David Beckham, który znalazł się tutaj przez to, że jest dostępny w SBC i taki skład ikon to świetna okazja do sprawdzenia, co tak naprawdę potrafi Anglik, bo patrząc na jego kartę można odnieść wrażenie, że pomimo wielu atutów ma on jakieś braki w każdym obszarze boiska. Jednak, by też nie bawić się w absolutne ryzyko, pierwszym, który wylądował w linii ataku, jest Luis Figo, kosztujący ponad 600 tysięcy monet. Ale Figo poza świetnie wyglądającą kartą posiada także przede wszystkim bardzo rzadko występującą i bardzo pożądaną złotą cechę Technical, która pozwala kręcić się piłkarzem bez opamiętania. No i to też z racji na jej występowanie obok Portugalczyka znalazło się miejsce dla Rivaldo, który z reguły wzbudzał zawsze średnie zainteresowanie, ale teraz pomimo posiadania dwóch gwiazdek słabszej nogi, w jego grze może się sporo zmienić na plus i to zwłaszcza w tej ekipie, gdzie jego drugim partnerem w ataku został George Best, największa gwiazda tego składu, kosztująca 1 300 000 monet, no ale co ważne, także posiadająca cechę Technical.
Tak wygląda więc cała drużyna. Cena za ten skład to 5 milionów 200 tysięcy monet, więc no nie jest to absolutnie nic wygórowanego, bo za te pieniądze można zbudować taki podstawowy zespół do gry na poważnie z Mbappé na czele, wokół którego znajdują się podstawowi ogarnięci piłkarze. Nie mówimy więc tutaj o żadnym nadzwyczajnym przepychu, ale jak się okazało, mówimy o drużynie, która nie dość, że pozwala się bawić, to także nadaje się do walki o najwyższe cele. Patrząc na overale, ta ekipa nie wygląda jakoś nadzwyczajnie lepiej od takiego randomowego składu z Salahem, Tonalim czy Bellinghamem, ale fakt, że piłkarze w niej występujący mają wysoko ocenione przede wszystkim najważniejsze umiejętności, a do tego są nafaszerowani stylami gry, no jest zauważalny od razu. Jednak co dla mnie najważniejsze, tymi zawodnikami tak lekko i intuicyjnie rozgrywa się piłkę, że wchodzenie do bramki rywala staje się po prostu przyjemnością. Miałem tutaj trzech gości w drugiej linii, co do których wiedziałem, że świetnie strzelają z dystansu, no ale w ogóle tego nie robiłem, bo klepanie piłki w tej drużynie weszło jakby na wyższy poziom i rozbijanie obrony rywala z jej użyciem jest równie fajną zabawą, w czym bez wątpienia u napastników pomaga styl gry technical, ponieważ nimi faktycznie w każdej sytuacji intuicyjnie można kręcić się we wszystkie strony w taki sposób, że rywal ma problem, by w ogóle do nas doskoczyć. Pokryć jednego zawodnika z tą cechą jeszcze by się może dało, ale pokryć trzech takich gości to już trochę abstrakcja, dlatego ten atak jest niesamowicie bramkostrzelny. A te niezliczone style gry piłkarzy zauważalne były w każdym obszarze boiska, bo nawet ja rozgrywający zawsze rzuty rożne na krótko, wiedząc, że mam takiego Beckhama, postanowiłem parę razy wykonać nim klasycznie rzut rożny i najpierw bez problemu dograł on piłkę idealnie na głowę do tego dosyć niskiego Besta, a następnie wiedząc, co potrafi Irlandczyk i że główki to nie jest jego atut, spróbowałem strzelić jakąś efektowną bramkę, no i jak się okazało, z przewrotką po rzucie rożnym także nie było żadnego problemu. Chociaż ogólnie trzeba przyznać, że cena tych kart nie jest przypadkowa, a Best faktycznie jest najlepszy w tym zespole. Jego odejście od przeciwnika z piłką przy nodze jest niesamowite, ale także dribbling oraz strzały stoją na takim poziomie, że Irlandczyk jeszcze długo będzie wyróżniać się tą podstawową kartą na wirtualnych boiskach. Chociaż oczywiście wielki wkład w grę ofensywy mieli też nastawieni na atak boczni obrońcy, którzy o dziwo spisywali się znacznie lepiej niż wyglądają i ewidentnie także otrzymali w tej grze drugie lepsze życie, no bo niszczyli swoich rywali obiegając boisko, ale w razie kontry szybko wracali do obrony i nie byli łatwymi gośćmi do przejścia.
Taki Zambrotta w wersji Baby w niektórych odsłonach gry, no to był dosłownie śmietnik, który nie wiedział, jak się ustawić, a teraz to jest gość, na którego można liczyć w każdym obszarze boiska. No i przed zagraniem tym składem nie byłem pewien, czy wolałbym grać Włochem zamiast Walkera, no ale teraz nie mam wątpliwości, że Cole i Zambrotta są lepsi niż jakiekolwiek zwykłe karty na bokach obrony. I tak samo nasłuchałem się wiele, że ten Vidic jest sztywny, że odczuwalnie ma on z 84 skilla i tak dalej. No i faktycznie może nie ma on w sobie takiego geniuszu jak Koundé, ale na obecnym etapie i jeszcze przez parę kolejnych tygodni ewidentnie będzie to stoper zdatny do użytku, który nawet jeśli popełni błąd, szybko ratuje się genialnymi wślizgami, więc najtrudniej jak zwykle ocenić bramkarza, bo kiedy Cech już coś puścił, to po takim błędzie z mojej strony, że rywal praktycznie wchodził do bramki, a z kolei innych strzałów przeciwnicy praktycznie nie oddawali, bo pomoc i obrona są tutaj tak mocne, nawet sam Petit tak szybko gasił akcję rywali w zarodku jak Kepa, że Cech przez większość czasu stał i nic nie robił. Więc największym minusem w tym zespole jest moim zdaniem obecność Beckhama, bo on jako jedyny z drugiej linii miał problem ze wspieraniem obrony z racji na średnie pojęcie o grze w defensywie, a jednocześnie jest zbyt wolny i sztywny, by robić jakieś akcje obiegając boisko. Ma wiele plusów, jak genialne podania, wrzutki i niezłe strzały, ale patrząc całościowo, gdybym miał coś zmienić w tej ekipie, postawiłbym jedynie chociażby jakiegoś Essiena za Anglika. No ale i tak, widząc, co wyprawia ten skład, nie mam wątpliwości, że wiele ikon otrzymało w FC 24 drugie życie. Nieraz testowałem na etapie października czy listopada podstawową drużynę legend i było to coś, co robiłem w ramach ciekawostki. W tym przypadku Miłosza, który użyczył mi ten skład do testu, za co dziękuję, rozegrałem całe fut Champions, a przy tym przegrałem tylko jeden mecz. No to po prostu wiele mówi o samym składzie. Natomiast ostatnia moja uwaga jest taka, że ta ekipa kosztuje 5 milionów 200 tysięcy monet, a mimo wszystko myślę, że coś, co grałoby podobnie, można obecnie zbudować z innych kart za jakieś 3, góra 4 miliony monet. Więc ikony jakie są, takie są, fajnie się nimi gra, ale trzeba mieć na uwadze, że w ich przypadku cały czas płaci się sporo tylko za ten prestiż, który urósł wokół nich. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!